Anna Dec, dobry wieczór Państwu. Zapraszam na szczegóły prognozy na najbliższe godziny i dni. Te najbliższe godziny jeszcze pod znakiem tęgiego mrozu, przede wszystkim we wschodniej Polsce, ale także wysokiego zanieczyszczenia powietrza przez tę niską temperaturę, słabszy wiatr. Jutro to już się zmieni. Więcej szczegółów za moment, ale teraz skupmy się na tym, do jakiej wartości spadnie temperatura w nocy. Minus 20, minus 19 na Podlasiu, minus 15 Mazowsze, minus 17 Lubelszczyzna, Małopolska, województwo łódzkie minus 13, a w Wielkopolsce Poznań minus 9, Gorzów Wielkopolski minus 4, Szczecin minus 2. Opady śniegu na początku w nocy na zachodzie i w centrum. Później opady śniegu dotrą też nad Mazowsze, Warmię, Mazury, województwo świętokrzyskie, Małopolskę, Podkarpacie, a nad północno-zachodnią Polską możliwe też opady deszczu ze śniegiem, marznące opady i gołoleć. Zatem bardzo ślisko, szczególnie na drogach zachodniej części kraju. Po takiej mroźnej nocy przyjdzie czas na nieco łagodniejszy dzień. Minus 9 Suwałki, Białystok, minus 2 Warszawa, minus 5 Lublin, a 3 stopnie Gorzów Wielkopolski czy Zielona Góra. Na zachodzie opady deszczu, deszczu ze śniegiem, też gołoleć, ślisko na drogach wyjątkowo, a w centrum na wschodzie opady śniegu do 5 cm. Mówiłam o silnym wietrze do 60 km na godzinę. To wpłynie na poprawę jakości powietrza w wielu miejscach kraju. W górach poryw wiatru do 100 km na godzinę. Ciśnienie spadnie do 1000 hektopaskali na barometrach w Warszawie. Środa z opadami deszczu ze śniegiem na wschodzie, deszczu na Pomorzu Zachodnim, a na termometrach od minus 1 na Podlasiu do 7 na Dolnym Śląsku. W czwartek odpoczniemy od opadów, będzie też więcej przejaśnień, a temperatura od 2 do 7 stopni, ale sroga zima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.